Dobra, oglądamy pana Peekee'a. CS2, premiera konkurenta. Zobaczymy do CS2. Ciąg dalszy sytuacji z Morelzem. Zła atmosfera w Navi. Czy ja wiem, czy zła, nie przesadzajmy. Dobra, oglądamy.
Czy obecnie, grając w CS2, czujecie ogólną poprawę w gameplayu od tego, co było pół roku temu?
<laughs> No widzowie, i to jest pytanie, które najbardziej uwielbiam. Uważam, że jest poprawa w gameplayu, no to było pół roku temu, to przepraszam, pół roku temu, nie, od tego update'u, gdzie dali nowe animacje, tak, no dali animacje z CSGO po prostu, to nie widzę żadnej poprawy, nawet jest coraz gorzej, ponieważ wrócił bug, tak, wrócił bug, bo mówię, powiem bug, bo na YouTubie ostatnio zostałem skarcony przez gości, mówię bug. Ja mówię bug po prostu i tyle, ale powiem bug. Po prostu jest bug ten, że wychodzisz z wody, słychać chlupnięcie, wchodzisz do niej, też słychać chlupnięcie, wyskakujesz na łoku, słyszysz chlupnięcie, tak? Więc nie wiem, czemu to wróciło i ty nie wiesz, czy cię słychać, czy cię słyszą osobnicy. Naprawdę, to jest tak denerwujące. Wrócił bug z tym za ściany, że padasz po prostu za ścianą, 2 metry nawet. Nie wiem, czemu tak jest. W sumie ja może pokażę, znajdę tego klipa dzisiaj, białego, patrzcie na to. I ja mam to nagminnie 2 razy, 3 razy w meczu potrafię mieć, że padam za ścianą. Teraz wam pokazuję, jak to wyglądało dzisiaj u białego. Patrzcie na to. To jest CS2. To było na Faceicie. Donk, tak? Strzała do białego. Grał Faceita, patrzcie. I to jest normalne? Czy to jest normalne, że taka sytuacja w ogóle może mieć miejsce w takiej grze, że metr hitboxa, zobaczcie, jest za ścianą, już zostaje ten? To nie jest normalne. Ale ja bardzo często tak mam, że padam za ścianą, nie? Że padam za ścianą. To jest wina Subtika, to jest ogólnie kodu gry wina, tam wszystko jest rozpierdolone, nie? Tam wszystko jest rozwalone i ja nie wiem, czy to jest do naprawy. Ja uważam, że tu nowa wersja CS-a by tylko mogła naprawić tą grę, bo oni Tick Rate 128 nie przywrócą. Tak mi się wydaje. Nie przyznają się do błędu. Bardzo często mam przecież tą akcję, że strzelam z AWP i pół sekundy oddałem strzał, typ nie pada, pół sekundy później gościu strzela do mnie i ja padam i ja potrafię mieć tak z AWP do 2 razy w czasie meczu, takie coś, no. To jest najbardziej wkurzające. I ja tu nie widzę poprawy. My na razie update'a dostajemy, jakieś ciche update'y czasami, coś tam, jakaś aktualizacja jest, nawet Valve nie powie, że była aktualizacja, jakieś 6 mega, 10 mega, coś tam wprowadzają i moim zdaniem to rozwala grę, no. No tak, MacMagic, gdyby nie padanie za ścianą, hitboxy, advantage peek, to ja bym przeżył wszystkie inne rzeczy. Naprawdę.
Premiera konkurenta CS2, dobra.
Jutro ma nastąpić premiera w zasadzie trochę konkurenta Counter-Strike'a 2. Na przestrzeni tych wszystkich lat mieliśmy kilka prób zgarnięcia dla siebie części sławy CS-a, jednak konkurencja nie była dostatecznie dobra, albo też podejście do rozgrywki ostatecznie różniło się od popularnego Counter-Strike'a.
Nie ma szans, no. No. Słuchajcie, dla mnie nie ma szans być jakakolwiek gra, która ma przypominać jakąś podobiznę CS-a. Kiedyś jak wyszedł Counter-Strike Source, to ludzie chcieli lepszej grafiki, bo to już no przestarzała była i zrobili takie coś jak Counter-Strike Promote. I miało to połączyć CS Source'a z 1.6, no i to nie wyszło, no stary, no w to nikt nie grał. No słuchajcie, dla mnie takie jakieś fanowskie rzeczy, to nie ma szans, żeby to się udało. No tu musi być pieniądz robiony, muszą być turnieje, może jakieś tam kilka casuali tam ludzi pogra, może ja nawet chwilę bym pograł, ale na dłuższą metę to nie wyjdzie, to nie ma szans w ogóle takiego czegoś robić. To musi być gra robiona od podstaw, nie na po prostu mapach Counter-Strike'a, inna gra musi wyjść, no dobra, od dobrego wydawcy. Wtedy to ma szansę bycia, a tak to nie widzę konkurencji żadnej, nie, żeby dla Counter-Strike'a to była.
Tym razem jednak może być inaczej. Co może choć trochę zabrać graczy jak nie mod bezpośrednio związany właśnie z CS-em.
No.
A jest to modyfikacja, która w teorii łączy w sobie najlepsze cechy Counter-Strike'a. Mowa tutaj o Classic Offensive. I jak możemy przeczytać na Twitterze, jest to mod do CSGO, którego celem jest przywrócenie społecznościowych aspektów i estetyki CS-a. 6 marca oficjalny profil Classic Offensive zapytał się społeczności w stylu Valve, co robią w przyszłą środę. I to właśnie wtedy ma nastąpić premiera.
No.
Niestety nie na Steamie, a na osobnym launcherze, o czym więcej zaraz.
No właśnie, no na Steamie to raczej nie będzie, wydaje mi się, bo Valve, no nie wiem, czy oni dopuszczą do tego, ale może jak będzie na osobnym launcherze, no to spróbujemy w to zagrać, widzowie, na streamie i też ocenimy.
Na razie jednak tak pokrótce jeszcze o samej modyfikacji, to więcej o tym idzie przeczytać w artykule na PC Gamerze. Cytując, Classic Offensive został zatwierdzony przez nieistniejący już program Greenlight na Steamie w 2017 roku. Classic Offensive to coś w stylu odrodzenia CS 1.6, który zbudowany jest w nowej wersji silnika Source.
No. To nie ma szans, zobaczcie, ogólnie była taka akcja i zaraz wam pokażę, jak to wyglądało. To jest to, patrzcie. To jest to i to takie coś było.
Is Counter-Strike Pro on YouTube, Doom49 here, bringing you something a little different.
Widzicie? I to był CS Source połączony z 1.6, nie? I to takie coś próbują tu zrobić, no to nie ma szans, no.
I'm sure a lot of you guys might know about this, some of you might not, but for those of you who don't know, this is Counter-Strike Pro Mod version 1.07. It's a new release that just came out today.
No.
This game is still in its beta form, but it is a Pro Mod, and it's, I don't know, maybe you guys Call of Duty fans, you know how Call of Duty was?
Więc to nie ma szans, żeby takie coś wyszło, nie?
They came out with all these like patches and whatnot, all these things to it, like comparing. It wasn't what we expected. It didn't even, it wasn't, because you know what, the recoil patterns in this game is it's like a hybrid of Source and 1.6 right now, and they're still tweaking it.
No.
They're
Bo tu zrobili, że flesze łapią jak w 1.6, recoil jest podobny do 1.6, ale trochę złączony z Source'em. Granaty latają też troszkę inaczej.
trying to perfect 0.6 recoil pattern.
Grafika jest bardziej z CS Source'a, nie?
And you know what, this game is catering to the 1.6 players because it's still going strong.
Ale gameplay jest po prostu taki z 1.6 bardziej, nie?
And you know what, I'm Part of that scene. So props to all you 1.6 competitive players out and props to you Source competitive players, because you know what?
Więc no tak, te ducki na scrollu, tak, czyli kucanie.
This game is coming out for us.
Więc no widzowie, no nie ma szans, żeby to się udało. To jest podobna rzecz, czyli łączą CSGO z 1.6 i tam z Source'em. Nie ma szans z tym silnikiem, no.
Przez twórców pozycjonowany jest w kategorii bardziej czystej, okrojonej alternatywy dla kosmetycznego i obciążonego mikrotransakcjami CSGO, obecnie CS2. W kwestii tego moda nie tak dawno miała miejsce pewna drama z udziałem m.in.
Następny mecz EB w sobotę podobno.
właśnie Valve. W styczniu dostaliśmy informację od autorów tej modyfikacji, że Classic Offensive został odrzucony z wydania na Steamie, a jego aplikacja została przez Valve wycofana po 8 latach rozwoju.
Też biegaj trzeba jak w 1.6, jasne. Jak w CS2, sorry.
Wcześniej szło się jeszcze dowiedzieć, że ich zespół przesłał wersję moda do recenzji w październiku i wciąż czekają na odpowiedź od Steamworks, mimo że normalnie trwa to od 3 do 5 dni. Cytując moderów z tego długiego posta ze stycznia, Valve wycofało naszą aplikację bez podania przyczyny.
Okej.
To druzgocące,
Znaczy, no dziwią się, że Valve wycofało aplikację, która ma zaszkodzić Counter-Strike'owi dwójce? No nie wiem, no dla mnie to nie dziwota, to jest normalne przez firmę Valve, że zablokują im po prostu mod taki do Counter-Strike'a, no to nie jest dziwne.
ponieważ pracowaliśmy nad projektem przez prawie 8 lat. A cytując jeszcze Eurogamera w tej sprawie, twórcy wyjaśniają, że Classic Offensive powstało ściśle zgodnie z wytycznymi Valve dotyczącymi tworzenia modów opartych na ich markach.
No, świetnie, no. No, CS2 super.
Przez 8 lat produkcji wydawca nie zgłaszał żadnych zastrzeżeń do moda, a deweloperzy nawet zrezygnowali z posiłkowania się wyciekłymi do sieci buildami silnika Source, chociaż mogło to potencjalnie ułatwić im pracę.
Dula, pamiętam tą grę, ale to gówno było, stary, to był taki shit, że ja nie wiem, tragedia. No tak, no niech się cieszą, że im Valve nie pozwie za plagiat. Też uważam, że tak mogliby zrobić. Wiadomo, że Valve daje modować gry i w ogóle, mają tam narzędzia do tego, ale no. Wiecie, słuchajcie, zawsze jest drugie dno. Jeśli coś przyjdzie zagrozić ich gierce, to od razu będą to usuwali. Nieważne, czy im pozwolili, czy nie. Oni, to jest ich platforma, oni mogą zrobić wszystko, co im się podoba przecież, no. Mogą dopuścić to, mogą nie dopuścić, mają to w dupie, no.
Jak dodała wtedy na to jedna z osób, no cóż, tego można było się spodziewać.
No.
Boją się, że jeżeli Classic Offensive się powiedzie, nikt nie będzie grał w ich niedopracowaną grę i boją się, że stracą miliardy dolarów przychodu.
No tak, no, no jasne.
Wątpię, że ten mod będzie mieć aż taką siłę przebicia i wciąż według mnie ciężko by miał bezpośrednio konkurować z CS2, choć oczywiście nie ma co takiej opcji na 100% wykluczać. Niestety bez wydania na Steamie produkcja pewnie sporo też straci, choć ostatnio Zul, czyli osoba, która rozpoczęła ten projekt, stwierdziła, ta wersja Classic Offensive nie jest nawet w stanie grywalności na ModDB, a my nie aktualizowaliśmy tej strony od lat.
No.
Wciąż jednak często plasuje się w pierwszej setce, jeśli nie w pierwszej dziesiątce popularności.
No.
Potem dodał, wyobraźcie sobie wydanie jej na Steamie. Zul wypowiedział się też a propos tego odrzucenia przez Valve. Cały ten projekt był źródłem ogromnego stresu i depresji przez ponad pół dekady.
Mhm.
Niektórzy moderzy odeszli, bo byli zestresowani faktem, że przez tak długi czas nie wiedzieli, co zrobić po tym, jak Valve przestał odpowiadać i odmówiło dostępu do kodu.
No.
Kiedy
No dobra, no to tak jak jeszcze raz powtórzę, coś zagraża im gierce, widzą to, może zagrozić im gierce, widzą to, no to będą to dusić, no, normalnie. I dla mnie to Valve z czystej, wiesz, firmowej rzeczy, no to zrobiło dobrze, no.
Gdy mówię 8 lat, mam na myśli 8 lat naszego wolnego, wolontariackiego czasu, podczas którego uczyliśmy się tworzenia gier.
A gówno to obchodzi, koło ile ty czasu spędziłeś, no, przecież.
Realistycznie rzecz biorąc, poświęcaliśmy na projekt tylko kilka godzin tygodniowo, kiedy czuliśmy się zmotywowani, a wynagrodzenie otrzymywaliśmy w ramach konta Patreon, które było ustalane dopiero po tym, jak społeczność zaczęła chcieć przekazywać darowizny na rzecz projektu.
No słuchajcie, gdyby oni to mieli na piśmie wszystko, że takie coś może powstać i w ogóle, no wydaje mi się, że na piśmie tego nie było, no. Wiesz, może zapytali coś ten, ale jeśli było to by na piśmie i wszystko, no to raczej może by to doszło do skutku. Ale chyba tak to nie ma szans, no nie? Widzowie, jak myślicie?
Zgodnie z prośbą społeczności przeszliśmy przez Greenlighta w 2017 roku. W tamtym czasie mod był bardzo popularny, nawet Faceit przekazali nam pieniądze na wejście, ponieważ widzieli duży potencjał w tym modzie. To właśnie te mapy zobaczymy przy oficjalnym wydaniu Classic Offensive, w tym m.in.
Okej.
Dust 2,
Ale przynajmniej train normalny tu jest, to może traina sobie zagramy, szefy.
Nuke, Train, Militia czy też Vertigo.
Uhu.
Zul cały czas zachęca też społeczność screenami z tego moda, porównując je do wersji 1.6 i wygląda to naprawdę ciekawie. Zaprezentowali też
Ale to, że doszło do skutku, to ja wiem, że doszło do skutku, tylko chodzi o to, żeby dać to na Steam. No słuchajcie, gdyby to wyszło na Steam, to wydaje mi się, że jakąś rzeszę, taką większą rzeszę fanów by miała ta gierka, nie? No pewnie też Werwel, no masz rację, że Valve by zastrzegło sobie na piśmie, że mogą się wycofać, nie? Z tej umowy. Na pewno by takie coś zrobili. Albo by takie coś było, że jak się zagroziło, by to za bardzo ingerowało w gierkę ich, tak? Ich wydawnictwa, no to też by jakoś mogli się wycofać.
pokrótce to, jak działają poszczególne bronie, nad którymi pracowali właśnie moderzy.
O, odgłos z Source'a to jest. Odgłos CS Source'a, no to tu...
Z tego co wiemy m.in. właśnie od Zula, produkcja będzie już wydana o godzinie 16, więc możliwe, że premiera będzie miała miejsce jeszcze wcześniej. O wszystkim w tym temacie oczywiście będziemy informować m.in.
Dobra, widzowie.
na Discordzie.
Zagramy w to na pewno. Zagramy w to na pewno. Na jakiś serwer FF-a i będzie ciekawie, nie?
To tak jeszcze na koniec pierwszego newsa.
Z 1.6? Nie, a mi się udało, że z CS Source'a to było. Z 1.6 mówicie, tak? Kurde, nie wiem, bo w CS Source'ie podobny był ten dźwięk, nie? Może z 1.6, może macie rację. Ja już nie pamiętam, ja to demencję mam już powoli.
Trzeba wspomnieć o tym, co obecnie dzieje się w zamkniętych kwalifikacjach do PGL Bukareszt.
No, tutaj jest ciekawe.
Polska formacja Betclic Apogee w pewnym sensie zaskoczyło społeczność ich formą.
Ciekawie tutaj jest. No. No mnie na pewno zaskoczyli.
Na swojej drodze pokonali Partizan, Leo, Ninjas in Pyjamas, a wczoraj Fnatic i takim oto sposobem wygrali grupę C i dostali się do playoffów. Obecnie
No ogólnie oni mieli taką tendencję spadkową i nagle znowu zaczęli dobrze grać. Ale fajny skład jest, naprawdę fajny. Jest tam Jacob, który no za bardzo w teamach nie grał, tylko tam w Nine przez chwilkę. Hype, który też tam w niszowych teamach, ich Fach tak samo. Demo i Priest doświadczeni zawodnicy. Właśnie tak jest najlepiej tworzyć drużynę, czyli dwóch doświadczonych i trzech jakichś tam młodych, ale oni właśnie mają taki plus, że oni grali w drużynach, wiedzą troszkę, Z czym to się je. Ale naprawdę fajnie chłopacy grają. Ja też oglądałem dzisiaj trochę Czerego, więc naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem ich rozwoju. No i oczywiście mają trenera Bogdana, który no dobrze wpływa chyba na chłopaków. No ta gierka nawet nieźle wychodzi, nie? Więc no na pewno będziemy patrzyli, jak grają w przyszłości i też jakieś mecze ich skomentujemy, nie? Ja cały czas trzymam kciuki, żeby się dostali i teraz nie wiem, czy tu już po tym meczu jest BetBoom, ale dostaje się do finału i dzieli jeden mecz, dostaje się na turniej PGL-a w Bukareszcie, gdzie jest jeden slot tylko na lana i gdzie jest w puli 1 250 000 dolarów, nie?
A właśnie teraz Apogee dostało się do finału o te zawody, gdzie pokonali formację BetBoom 2-0 w mapach.
No chyba że Bogdan na gracza wejdzie, bo też taka sytuacja może być.
Pięknie to wszystko zaczyna wyglądać.
Wiemy, jak Bogdan czasami robił w drużynie, nie?
Jutro planowo o 16 zmierzą się z OG o PGL Bukareszt w BO5.
Jako trener.
Dex słusznie zauważył, że dzięki dobrej grze zaczęli robić niezłe liczby na Twitchu, biorąc też pod uwagę trwający ESL Pro League. Wczoraj jeszcze po porażce z Polakami swoje trzy grosze dał Andreas Samuelsson z Fnatic. 7 BO3 i 18 map w ciągu ostatnich 35 godzin. Ciekawostka? To więcej map niż nasz zespół Valoranta rozegrał w ciągu ostatnich 6 miesięcy. Warto też powiedzieć, że Betclic dostało się do playoffów w turnieju CCT po tym, jak Navi Junior musiało oddać mecz walkowerem ze względu na kolidujący z innym spotkaniem harmonogram.
No.
Wcześniej Polacy pokonali tam Fnatic czy też Sashi.
Aha, okej. Szkoda, że ogólnie tych CCT nie możesz meczu przekładać, bo właśnie to jest minus, duży minus w tej lidze CCT, że tam zazwyczaj meczu nie możesz przełożyć, bo tam jest ta telewizja zamówiona, tam produkcja, tam koszty są i nie da rady przekładać meczu. Po prostu jak cię nie ma, to było i tyle, nie? Z Morelem, tu są takie jaja z tym Morelem. Słuchajcie, ja kiedyś byłem coachem w Pride Morela, grałem z nim w drużynie, w drużynie czy z nim grałem? Nie, w drużynie nim nie grałem, byłem jego coachem w Pride i no to była normalna osoba, nie wiem, co się z nim stało, nie wiem, co to w ogóle za akcja się dzieje. Słuchajcie teraz, bo może was nie...
To teraz dalszy ciąg sytuacji z byłym polskim graczem Virtus Pro Morelsem.
Ludzie nie wiedzą, co się dzieje.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, zachęcamy do nadrobienia poprzedniego materiału.
No i Virtus prograł.
W dużym skrócie jest on posądzony o oszustwa i przykładowo sprzedał 40 osobom tą samą kartę graficzną.
No.
W
Słuchajcie, ale zobaczcie, jaki biznesmen, co? Zobaczcie, jaki biznesmen, że gościu jedną kartę sprzedaje 40 razy, co? Jaki trzeba mieć pomysł na życie. To jest dopiero. Może on wymienia się kartą graficzną, nie wiem, stary, nie wiem, co to w ogóle jest za akcja, że gość, który grał kiedyś w Virtus Pro profesjonalny w CS-a, takie rzeczy robi. No to jest nieprawdopodobne, nie? Wie, jak obracać towarem, właśnie, no.
aktualizacji tego tematu, jak stwierdził Repo, czekamy, bo niby porobi tym wszystkim ludziom zwroty. Jak ktoś nie chce czekać, to i tak większość screenów dowodów lata na moim Discordzie i można śmiało zerknąć. Między innymi właśnie taką wiadomość dostał od Morelza. Użytkownik Frosty w punkt podsumował ten temat, gdzie Morels sprzedał kartę RTX 4070 Ti po cenie około 1600 zł.
No dobra cena, no. 1600 za taką grafę? Nie wygląda wcale podejrzanie, widzowie, za taką kartę jak myślą 1600. W ogóle nie wygląda podejrzanie to. Legit jak że ja od razu bym powiedział, kurwa, co ty
Złotych, kiedy normalnie kosztuje ona dużo więcej. Bardzo szybko po internecie zaczęły latać różne przeróbki z tym związane. Tutaj jeszcze mamy dalszy ciąg rozmowy Repo i Morelza. Jak stwierdził Repo, wyglądało to jak exit scam. Koleś zebrał 12 osób, co dzisiaj do mnie napisali. Na co Morels odpisał? Nie ma sytuacji, że wziąłem kasę i kogoś zablokowałem czy coś. No i jak dodał na to Repo, pytałem też innych graczy, powiedzieli, że ich zablokowałeś. Ja ręczyłem za ciebie i krzywo to wygląda. Pokazując też przy okazji screena historii jednej z osób, która miała z Morelsem
Repo nie no, Piotrek gitem jest, nikogo w chuj nie robi, daje rękę i nogę za niego. <laughs> Ej, nigdy bym tak nie powiedział. Słuchajcie, no Repo, no to powiedz, gdzie się umawiamy w sumie, nie? Trzeba się umówić, streama zrobić. Ta noga i ręka, no może niektórym by się przydała, no. Można może coś z nią zrobić. Minus ręka, minus noga, no jasne, no.
styczność. 8,5 tysiąca zaboliłem jakoś 9 stycznia, 13 miał wysłać, jest 5 luty, a on odpisuje tak średnio co 4 dni. Dwa razy już paczkę nadał i dziwnym trafem kurier nie dotarł, a on 24/7 w szpitalu jest, a nie u siebie. Jakieś zakręcone historie. To nie pierwszy taki screen. Takich na Discordzie u Repo lata już multum, a schemat jest mniej więcej taki sam.
Ale zobaczcie, jaką trzeba mieć fantazję, że gościu jest w szpitalu. Ja też słyszałem, że gościu gdzieś jest. Dużo historii słyszałem. Jak czytałem na tych urepo po prostu, co tam ludzie wypisują, że u jeden raz był w szpitalu 2 tygodnie, raz był na Malcie, raz był na wakacjach, raz księgowej nie było, raz jeszcze kogoś nie było. Stary, tam to normalnie, no ja bym takiego czegoś nie wymyślił, no. Tam to takie historie lecą, że nie wiem, może meteor tam też spadnie niedługo mu na chatę, że kartę mu wyjęło, że bomba pierdolęła, no nie wiem, stary, no. Brat nie wysłał, stary zgubił, pies pogryzł. No dużo może być, nie? Ale stary, no jak pies pogryzł, to wiadomo, że to jest 50-50, bo to nie z mojej winy, no różnie to bywa, stary, no. Połowę mogę ci oddać, ale no druga połowa dla mnie, bo ja też jestem stratny, no mogłeś kupić tanie, no dużo nie tracisz, nie? Za 1600, 470 Ti.
Ludzi pokrzywdzonych w tej kwestii jest wiele, dlatego dobrze, że Repo zaczął to nagłaśniać, aby te praktyki ukrócić.
No.
Morels zaczął brać się za zwroty w kierunku tych osób i z Discorda Repo da się zauważyć, że posuwa się to powoli do przodu i coraz więcej osób zaczyna te pieniądze faktycznie odzyskiwać.
No.
Jak stwierdził na to Repo, do końca tygodnia niby zrobi, ja bym liczył z 2 tygodnie. I tak zrobił krzywe akcje i może mieć z tego kłopoty. Powoli, ale do przodu. Później dodając jeszcze, ciekawi mnie, czy gdybym posta nie dał, to by je zrobił, czy dalej byłoby mielenie.
No wydaje mi się, gdyby Repo nie dał posta i ludzie by tam nie pisali, że kogo oszukał, no to by nie zrobił zwrotów. Nie ma szans żadnych. Chyba że na policję by go podali, ale to też nie wiem. Nie wiem, czy on to sprzedawał poza tym, poza OLX-em czy Allegro, jeśli poza sprzedawał, to ciężko było go cokolwiek mu udowodnić, nie?
Mi krzywdy nie zrobił, ścigać go nie będę, ale ludzie, którzy zostali wrobieni, mogą coś z tym zrobić. Na Discordzie wywiązała się też pewna wymiana zdań. Pewne osoby widziały, że skamuje i nic z tym nie robili. No i jak stwierdził na to Repo, tu akurat się zawiodłem na polskiej scenie CS-a i to bardzo.
No. Znaczy słuchajcie, no Przemo, ja też ogólnie, ja jeśli widzę coś jest tanio, tak, na przykład na Allegro, bo ja siedzę na Allegro bardzo często i na przykład kupuję sobie gry na PS3, jakieś takie, no droższe, no po prostu limitowanej edycji czy coś, bo jestem kolekcjonerem, to jak ja widzę na przykład, że gościu sprzedaje, dajmy na to Metal Gear Solid Legacy Collection, tak, za 50 zł, no to coś jest nie tak dla mnie, jak to kosztuje po 500, po 700 zł nowa, tak? Wiecie, o co chodzi. No to ja wiem od razu, że to nie mam co w ogóle patrzeć i gościu mówi, że stan igła i w ogóle to jest niemożliwe, żeby za 5 dych sprzedawać takie coś. No to no nie biorę ogólnie tego pod uwagę. I widzę, że na przykład typ ma nowe konto, czy nawet konto ma 10 lat, to i tak jak widzę, że no śmierdzi od razu, no. To, no ale słuchajcie, też tu troszkę inna sytuacja jest, bo to jest profesjonalny gracz, który grał w Virtus Pro, grał w Pride, grał w Illuminar, no grał w wielu drużynach znanych, tak, w Counter Strike'a. Grał z Neo, grał z Paszą, grał, nie wiem, czy z Michem, tak, w drużynie, więc no... Słuchajcie, no ludzie mogli się nie bać go. Mogli go się nie bać, może hajsu potrzebował, czy co, dlatego tak tanio sprzedaje. Dlatego no też no mogę też zrozumieć ludzi, którzy się na to nabrali, nie? Tu chodzi bardzo, no i też byli ludzie, którzy za niego ręce i nogi oddawali, jasne, no. Dobrze, że nie fiuta.
Zmieniam już jednak temat. Ostatnio po sieci krążył pewien fragment z TeamSpeaka drużyny Natus Vincere, z którego ludzie od razu zaczęli przypinać im łatkę, że mają tam okropną atmosferę i uderzono też personalnie w zawodników. Tłumaczył się potem z tego jeden z graczy Navi i May. Zobaczcie sami.
Oh God, God, God. Alexi, let me go connect next time if I have first one. I was very close to it.
Guys, can we fucking play one round without saying something after?
Let's go, let's go.
Like, really?
No, bro, what it's good.
Bro, it's fine, it's fine.
Too fast B split now with Furia.
Just
Jak dobrze, normalnie Aleksi trzyma wszystkich króciutko, no. Nie ma chaosu, on ma mówić, żeby też nie było właśnie za dużo gadania, info i zobaczcie, trzyma krótko wszystkich i dobrze. I tak powinno być. Jest po prostu na to, że za dużo p***a też jest. I widzicie, dlatego Navi gra jak gra i potrafi grać w CS-a.
chill out.
All good.
It was, I think
Tak, a tu już, że toxic w ogóle, no też jest wyrwane z kontekstu, też tak uważam, tak samo jak tam Stas miał wyrwane z kontekstu, tak jak mówił drużynie, tak, coś na koniec, więc dlatego nie było całej rozmowy, też z dupy to zrobili.
that clip, it was clearly out of context because I saw actually someone that replied to one of the person who posted that clip that even though that game, I fucking say high five to Alexi, like very good job, you did 4K kills on B or something like this.
Delikatni ludzie, tak, no.
But obviously it was very out of context, which we don't like. Like ECL put, I think Alexi said at one point that what the fuck, we are happy, we are smiling, cheering everyone for each other, and then we have one miss discussion, let's say, and then they post this clip, which is not a good way in our opinion, but it is what it is.
No, tak, no to jest dupy też, no.
They posted and then people will speak about it, you know?
Ale jak będą gadać, to też dobrze, o to chodzi, nie?
To teraz tak stricte, jeżeli chodzi o ESL Pro League, Vitality i Spirit zrobili bilans 3-0, dalej awansowało też już Navi, The Mongols, Mouse oraz Liquid. A dzisiaj o dalszą fazę walczą jeszcze cztery awansowało
Ale ogólnie bez niespodzianek, nie? Vitality, Spirit, Navi i Mongols jak zaawansowali. Mouse, no to też nie jest niespodzianka żadna, no.
też już Navi, The Mongols, Mouse oraz Liquid. A dzisiaj o dalszą fazę walczą jeszcze cztery składy z bilansem 2-2. Obecnie
A Falcons przegrało, nie? Swój mecz, widzowie. Bo streamowałem i ja nie pamiętam, czy oni wygrali, czy przegrali. Przegrali, tak? Aha, no dobra. G2 wygrało, tak? Z Gamer Legion.
Falcons podejmuje Eternal Fire, a później G2 spróbuje swoich sił z Gamer Legion. Jeżeli chodzi o Falcons, to na swojej drodze pokonali Liquid czy też Furię, jednak przegrali z Mouse oraz 3D Max.
2-0.
A propos G2, niestety wczoraj Natus Vincere nie dało im żadnych szans i przegrali 0-2 w mapach.
No, oklep.
Dlatego właśnie dzisiaj muszą walczyć o życie na tych zawodach z ekipą Gamer Legion. JL nie gryzł się ostatnio w język, jeżeli chodzi o używanie rozdzielczości
Najlepsza rozdziałka. Natywna, tylko i wyłącznie. Gra nie wygląda jak gówno.
Full HD, dodając: ćwiczyłem przez miesiąc na tej rozdzielczości, ale zdałem sobie sprawę, że jest ona dla mnie za wolna. Potrzebuję szybkości i immersji. Miałem wrażenie, że po prostu oglądam grę w Full HD. Pozostaje rozdzielczość 1280 na
To filmy oglądaj też 1280, jak ci pasuje tak. No nie, widzowie?
960. Complexity ostatnio dołączyło do listy drużyn na mniejszego lana Fragadelphia, który będzie mieć miejsce w Las Vegas. Ich celem są oczywiście punkty VRS, których na takich turniejach zdobywa się zdecydowanie za dużo.
NIP też tam jest.
Wcześniej do tego grona dołączyło się również Ninjas in Pyjamas, którzy także liczą na szybki wzrost w rankingu VRS.
Ale zobaczcie, do czego to doszło, że musisz jechać gdzieś na jakiegoś gówno lana, gdzie masz 10 tysięcy w puli dolarów, żeby punkty VRS dostać. No do czego i do Stanów musisz lecieć, nie? Musisz szukać lanów, żeby dostać punkty VRS. No hit dla nowych drużyn.
Tak wygląda pełna lista drużyn. A propos jeszcze Complexity, to ostatnio w końcu osiągnęli jakiś sukces w tym nowym składzie.
NIP szuka punktów.
Udało im się dostać do PGL Bukareszt, po tym jak dosyć niespodziewanie pokonali Wildcard w finale 3-0. Poznaliśmy zaproszenia do turnieju PGL Astana 2025 i mamy w tej kwestii pewne ciekawe informacje.
No wildcard przegrali 3-0.
Pięć drużyn, a dokładnie G2, Eternal Fire, The Mongols, Furia oraz Gamer Legion przyjęli zaproszenia zarówno do zawodów od PGL-a, jak i do IEM Dallas 2025.
No. O proszę.
W punkt na ten temat stwierdził Ozni: jeżeli finaliści Astana będą musieli być w Dallas dzień później, to będzie problem.
No.
W końcu
No to na pewno będzie problem, słuchajcie, to jest bardzo ciężko.
Event się kończy 18, 19 musisz już być na drugim evencie, a pamiętajcie, że Media Day jest jeszcze dzień przed turniejem, czyli 18, no nie dadzą rady być, bo kończy się 18, nie? Nie? Znaczy nie wszystkie drużyny, bo wiadomo, że niektóre odpadną, ale no tutaj jest problem, nie? I to duży, że takie coś jest. Nie wiem, jak oni to ogarną, ale to nie nasz problem, widzowie, nie?
PGL Astana kończy się 18 maja, a IEM Dallas zaczyna się 19. No i na koniec mamy jeszcze taką jedną ciekawostkę.
No za dużo turniejów jest, no.
Shox dostał się do top 18 graczy na premierze, mając
Nie wiem, jak to jest możliwe, że on dostał się do top 18 graczy na premierze. Jak ja tam grałem, to co chwilę odpalony, po dwóch, trzech odpalonych biegało, no.
ponad 31 tysięcy punktów. W sumie nie zdziwiłbym się, gdyby był on jedynym graczem w tej topce, który nie używa wspomagaczy. Jak stwierdził Ozni, na streamie powiedział, że często spotyka się z oszustami, ale jeśli nie są spinbotterami, to i tak udaje mu się wygrać większość gier.
No, u mnie signbotem biegają, to ciężko jest wygrać. Nie są spinbotterami, bo już to Valve banuje, tak, ten wak nowy, ale no typ signbotem normalnym biega, to go się nie da zabić.
Duńska organizacja Sashi żegna się z ich zawodnikiem Altexem.
No.
Jak stwierdził na temat tej zmiany trener Handen, sprowadziliśmy Zyphona i Altexa, aby dodać firepowera do składu i byliśmy ciekawi, jak wpłynie to na wyniki.
Nie dziwię się. Hunden. Odpalony trener.
Zaakceptowaliśmy konieczność wprowadzenia zmian w celu znalezienia odpowiedniej równowagi między tym a zagraniem drużyny i filozofią gry.
Oszust. O.
Obecnie tak wygląda ich formacja. Game Agents poinformowało, że zamykają ich dywizję w Counter-Strike'u 2 i nie wykluczają opcji, iż już nigdy więcej nie powrócą na scenę CS-a.
Sorry, widzowie. O proszę, to jest ciekawe.
Klocu, Swiss, Virtuoso, Polo oraz Nesty stali się wolnymi agentami. Łącząc teraz ten news, to właśnie Klocu otrzymał od Phantom eSports dziką kartę.
No, dostał on na dziką kartę, bo my go chcieliśmy wcześniej, ale no podpisał kontrakt z Game Agents, no i nie mogliśmy. A teraz no jak rozwiązany jest kontrakt, to mogliśmy go przetestować, ale będzie musiał zagrać no bardzo dobrze, żeby się dostać. Bardzo dobrze. No mam nadzieję, że się pokaże z jak najlepszej strony.
Konrad otrzymał zaproszenie do pierwszej fazy testów, jednak wtedy nie mógł wziąć w niej udziału. Dlatego teraz, kiedy pojawia się okazja, chcą dać mu szansę.
No.
Podkreślają jednak wyraźnie, że mimo rozpoczęcia zmagań w trzeciej fazie nie będzie tutaj żadnej taryfy ulgowej. Klocu musi pokazać 300% swoich możliwości, by jak najlepiej wypaść w porównaniu do innych graczy, których obserwują od pierwszej fazy.
Tak będzie. Tak będzie, widzowie.
Tym samym dołączył on do tej szóstki testowanych, których przedstawiliśmy wam w poprzednim materiale. Na początku marca wygasł kontrakt Graszoga z organizacją 500. Po tym jak sam siebie posadził na ławkę rezerwowych, trenował
Proszę. Ej, lubię ten tekst. Posadzisz się sam na ławkę rezerwową. To jest coś pięknego w e-sporcie. Nie chcę ci się grać, a idę na ławkę. Trener mówi, grasz. Nie, no ja na ławkę idę, gość. Ja nie chcę grać. Przy takie coś ogólnie te kontrakty są tak z dupy skonstruowane, że jeśli takie coś powiedziałeś, to powinieneś w ogóle mieć rozwiązany kontrakt, nie? I tyle. Jeśli ty chcesz iść na ławkę swojej winy, tak, po prostu, że to masz rozwiązany kontrakt. Bzdura tak totalna, bo musisz płacić mu hajs, nie? Przed do końca kontraktu. No tak, Kuba, ja uważam, że za dużo jest lanów tier 1, nie? Dla mnie to jest totalny bezsens, a za mało lanów tier 2, tier 3. Uważam, że powinno być o wiele więcej takich lanów.
m.in. z kilkoma polskimi miksami. Graszok, jak sam stwierdził, jest otwarty na każdą ofertę.
Z dzisiejszej kartki z kalendarza z 11 marca niestety nie zakończyły się dzisiaj żadne zawody w przeszłości, ale urodziny obchodzi dzisiaj m.in. były zawodnik Virtus Pro Norbert, który swoją poważniejszą karierę rozpoczynał w formacji Dat Team w 2018 roku.
O proszę.
Jego największym osiągnięciem jest oczywiście pierwsze miejsce na Majorze w Rio w 2022 roku,
Nie wiem, no Norbert wygrał Majora, to jest w ogóle jakiś fenomen, nie? Jak dla mnie.
gdzie Outsiders, czyli skład Virtus Pro, pokonali Heroic w finale. Urodziny obchodzi dzisiaj też m.in. niemiecki gracz Prosas czy też Chelsea.
Chuj obchodzi ktoś urodziny, obchodzi jakiś gracz, stary. Zaraz niedługo to będziemy wszystkich urodziny patrzeć, kto obchodzi. Ale dobrze, no warto fajnie wiedzieć. Wszystkiego najlepszego wszystkim życzymy, nie? Zdrówka i dużo headów. O, Archie z Diglem. Spoko.
Jeśli chcecie znaleźć się w kolejnym
Jeszcze raz. Dziwny head.
zagraniu dnia, wystarczy podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia.
Super odcinek, super materiał od PeeKee'a, super dawka informacji.
Link macie w opisie oraz komentarzu. Tym samym wspieracie też nasz kanał, a najstandardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po filmie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Dajcie mu lajka i subika przede wszystkim. A ja zostawiam lajka.
Dzięki, że jesteście z nami.
Świetny materiał, świetny materiał.